Cześć wam, dzisiaj odwiedziła nas Kasia.
<laughs> Wie co?
Ona już wie, co dla Pawła dzisiaj przygotowane zostało. A co zostało przygotowane dla Pawła?
Niespodzianka.
Jaka to nie będzie niespodzianka?
Zobaczy.
<laughs>
La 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 la. La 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 la.
Cześć wszystkim!
Cześć.
Ten weekend trwał 4 dni.
A zaczęło się od?
Cześć Paweł. Kupiłem Ci nową golarkę, bo wczoraj mówiłem, żebyś się ogolił. Mam nadzieję, że teraz już będziesz się golił. Proszę bardzo, oto Twoja nowa golarka.
Poza golarką Piotrek wysłał mnie również do fryzjera. Podejrzane było to, że kilka dni przed przyjazdem moich rodziców posprzątał mieszkanie.
To przyjeżdża moja mama, więc dzisiaj dużo porządków w domu. Pamiętacie, jak rozpraszałem uwagę Pawła?
Co? Gadanie, gadanie, gadanie. Przejdź do rzeczy.
Okej. Szedłem po mamę. Jadę teraz po swoją mamę na dworzec PKP. Już przyjechała do Wrocławia. A za chwilę ściągam Pawła do restauracji.
Wstęp mamy za sobą.
Okej, przyszedł czas na finał. Spotkanie z moją mamą. Wiecie, jakie były pierwsze słowa, jak zobaczył moją mamę?
Ojejku.
A oto mina Pawła <laughs> kilka chwil później. A ja w jednej chwili zostałem fotografem, tak? Moja mama i ten tutaj osobnik życzyli sobie zdjęcia. A to w barze, a to na ławeczce, a to w parku.
No i moi rodzice.
Kilka chwil później nas odwiedzili.
Szybkie i miłe przywitanie.
A później spacer do miasta. Stacja pierwsza.
Piwko. Stacja druga.
Greco.
No i tu nie mamy zdjęcia.
Po prostu siedzieliśmy i jedliśmy. No i...
Chupito!
Szybka zmiana obuwia w domu.
Tramwaj.
I zobaczcie sami.
Wygrywamy! Mamo, nie tak, błagam.
No jak ty to odbiłeś?
No i nastał XXI wiek.
Wróciliśmy do domu, telefony się rozdzwoniły.
I zaczęło się. Na szczęście nie trwało to długo.
Whisky, kolejne whisky, następne whisky, kabanos,
Papieros. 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 Pierwsza w nocy.
papieros, no i papa.
Taksi. Papa. <laughs> I zostawiliśmy naszych rodziców w naszym mieszkaniu.
Samych.
Nastał ranek. SMS od Pawła mamy.
9:07. Chcemy kawki i papu.
Wstajemy.
Tramwaj,
Drugi koniec miasta.
sklep.
Jajecznica, szczypiorek, bułeczki, mleko, masełko.
Idąc do domu nuciliśmy sobie piosenkę.
Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy niegrzeczni.
U mnie i u Piotrka pojawiła się jedna myśl.
Nasze mieszkanie jest same.
Wchodzimy do domu i słyszymy:
Kawa! A na kaca przygotowaliśmy coś specjalnego.
Mimoza!
Mimoza! Mimoza! Już pamiętasz, jak się nazywa ten drink?
Mimoza.
Ale połowa.
Spokojnie.
I mam się nie ruszać?
Nic się nie dotykaj, nie ruszaj.
Boże.
Bo filmik nagrywa.
Ale jak oddycham, to mi się rusza.
Matka, to nie trzymaj rąk na brzuchu.
Ale mi teraz swędzi nos. Zawsze tak mam. I broda.
No, wszystko jest tak Paweł nieraz, bo nieraz nie może się ruszać co świat, to wszystko oglądają.
Synek, czy to jest film?
Tak.
To ja się, no to mów, to ja się poruszam trochę, a nie stoję w jednym miejscu. Znaczy siedzę. Przejadę raz na Pawlika na przykład. Proszę bardzo. Pawlik udaje, że jest miły, robi mamusi zdjęcia, proszę państwa.
Tak.
Darek nie wie, co jest lane, że obok niego jest polewana mimoza.
Tak.
Ale w związku z tym, że moje nogi są bardzo blisko jego twarzy, myślę, że jest w stanie uśpienia.
Tylko śpi. Jak ta mimoza śpi.
Aczkolwiek się kąpałam.
Mamo, to pójdzie w świat, wiesz.
Jak to pójdzie w świat? Przecież mnie tutaj nie ma.
Żaden świat, przestań.
Mnie tutaj nie ma.
Ty weźcie, autoryzujcie najpierw to, co wy wysyłacie. My chcemy ale my chcemy autoryzować to najpierw, a nie.
Ale my osobiście zautoryzujemy.
Proszę Państwa, robimy zdjęcia z lotu ptaka. W tym momencie mój syn, Piotr, telepnął
Soczkiem.
soczkiem. Nastąpiło odkręcanie. Uwaga, polewamy. Zaczynamy.
Tak jak w filmie.
Żółty napój wlewa się, proszę Państwa, do szklanki. Następny. Proszę Państwa, bierzemy oddech. Dolewa, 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 dolejemy dalej.
Starczy aż.
Przesuwamy się do prawdziwych szklanek. Do matki.
Jakie piękne.
Piękne, piękne. Dla mamusiów. Ja jestem oczywiście matczysko.
Spróbuję, spróbuję, czy dobre?
Proszę bardzo, mój syn będzie pił.
Cudowne.
Nie mogę nikomu powiedzieć, że jest alkoholikiem.
Co?
Tak jak na tym filmiku oglądałaś, że piję codziennie wino. No i mama się dowie, że codziennie wino.
No ja to czytam, słuchaj, dzień w dzień, już sobie myślę, nie wiem, na kogo mam krzyczeć, nie? Nie mogę się doprosić od Pawła na numer telefonu na WhatsAppa, bo przecież bym go tak tam jechała, na czym świat stoi, wie.
Nie, co dać?
O, uwaga, słuchajcie, zostaje mi coś podane, proszę Państwa. Proszę bardzo, tak. Dziękuję. Matka będzie znowu w stanie upojenia. Wiola, weź to do ręki, słuchaj.
Zdróweczko.
Zdróweczko, chodź. Poczekaj, stukniemy się.
A co było dalej, zobaczcie z nami. <laughs>
Tak, wykrążyliśmy starych. Jeden wieczór, jeden dzień.
Lody!
I reakcja jego mamy. Standardem każdego rodzinnego spotkania jest...
Zwiedzanie.
Dziadek
Teraz nagrywasz?
Tak? Bo tu będzie pryskać też? Cis?
Mamo, cheers! Nie cheese.
No i to było na tyle.
Reszta pozostanie naszą słodką tajemnicą.
W księgach zapisaną, wydrukowaną.
Na obrazach wydrukowaną.
Dziękujemy wam, kochani rodzice, za ten weekend.
Było po prostu fajnie.
Taką rodzinę chcemy tworzyć.
Kochamy was.
Dziękujemy. Jeszcze na schodki.
Ale to nie te łaskot. Filmik. Nie!
Dobra, koniec.
Nie! Nie!
Nie bój się. Jeszcze chcieliśmy pozdrowić was. Jeszcze raz. Jeszcze pozdrowienia dla was. Pozdrowienia dla was, yo, yo. Nie? Pozdro!
Yo.
Jeszcze raz. Pozdrowienia dla was. Wciągnij sobie. Cukier? Czy sól?
Mąka.
Pieczesz chlebek?
Masz fajne bułeczki.
Paweł.
Czy twoja mama była piekarzem, bo masz fajne bułeczki? Co? Nie znasz tego?
Nie.
Czy twój tata był piekarzem? Bo masz bardzo fajne bułeczki. Jesteś... Ej, jesteś farmerem?
Koniec! Koniec!
Jesteś farmerem? Bo przesadzasz.
Koniec! Koniec! To jest już koniec.